Mogę się odwrócić?
Katarzyna dalej siedzi. Raz, raz.
To jest chamstwo, że się mogę odwrócić.
Przyjdzie czas, przyjdzie prawda. Teraz się odwróć. Siedź, nie, nie odwracaj.
Kasia, siedzisz i obserwujesz, czekasz cierpliwie.
Ta cierpliwość to nie jest moja mocna cecha.
Wiemy.
No właśnie.
Ekipa gotowa? Katarzyna, możesz się odwrócić.
A ja nie wiem, czy ja chcę.
Brawo, moi drodzy. Andrzej chodził, chodził i wychodził.
Ale ta Kasia sprytna była, ale ta Kasia sprytna była. I dziurę w płocie, i w płocie dziurę, i dziurę w płocie wymyśliła, i dziurę w płocie, i dziurę w płocie wymyśliła.
Jego niecały Włocławek pilnował tej dziury w płocie. Jednak się dostał jeden.